Tym razem będziemy testować rakiety od Klaska. Podobno bardzo mocne. Tiger Rockets. Jest 18 rakiet, 3 wielkości. Za około 150 zł. Tak. Tutaj mamy kategoria F3. Gdzie jest po polsku? Jest. Rok produkcji 2019. Co jeszcze? I tutaj mamy NEC 1190 gram. Podobno są naprawdę dobre. Przeważyłem sobie z ciekawości NEC. Efekt z jednej dużej rakiety jest równiutko 60 gram. Mniejszych nie sprawdzałem, bo już mi się szczerze mówiąc nie chciało. Także 60 gram na jedną rakietę samego efektu to jest naprawdę bardzo dużo. Także zapowiada się ciekawie. To lecimy testować. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Fajna pogoda, jest cichutko, także wiatr nie będzie przeszkadzał. Na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że następny odcinek to będzie kolejny podobny unboxing zabytkowych petard, także myślę, że będzie ciekawie. Dobra, zaczynamy od małych Tigerów. Po kolei, najpierw jeden. O kurde, jest moc. To było ładne. No, kozacko. Teraz drugi. Wow, mają pierdzielnięcie dobre. Huk jest potężny. Dobra, teraz średnie. No i dobra. I lecimy, tylko trochę taka krzywa. Ale to nieważne. Zobaczymy, coś pokaże średnia. Wow. Mam nadzieję, że było słychać to echo. Zajebiste. Wcześniej odpaliłem sobie jedną dużą i akurat trafiła się felerna. Taki w ogóle efektu nie było. Więc myślałem, że to będzie lipa. Jo. Przepiękne echo. Te rakiety są bardziej hukowe. Dobra, i jeszcze mamy trzy duże. Najpierw pierwsza. Będzie mały bonusik.
Ja. Naprawdę myślałem, że będą słabe po tej jednej dużej, co odpaliłem, ale jak na razie konkret. Troszeczkę są duże efekty, ale troszeczkę rzadkie. Ale i tak są kozak. O, niebieski kolor, jak się długo. I to echo. Jak się długo niebieski kolor utrzymał. Super. Tu jeszcze mamy jedną dużą. Dlatego jest po kilka właśnie rakiet, nie wszystkie, bo chciałem sobie zostawić. Bo słyszałem, że są dobre. I faktycznie są dobre. Jep. <laughs> O fuck. Ale robią robotę. No po prostu konkretna robota. No. I mały zabyteczek. Trochę już w takim słabym stanie, więc nie wiem, czy to odpali. Zobaczcie. Balet od Śmieszka. Tutaj mamy z tyłu NWP. No, jest. No i co, nic więcej nie ma informacji. Zobaczmy, czy to w ogóle jeszcze działa. Bo to już jest takie stare, że... O kurde, o kurde, przewróciło się. <laughs> Przewróciło się. No gdzie na mnie? Co to się Zupełnie na odwrót. Najpierw powinna być fontanna. Kurde, spaliłoby mnie. Ja pierniczę. Nie no, kozak po prostu. Nie wiem, czy mi kurtkę nie przepaliło. Kurtki. No, to by było na tyle. Dzięki bardzo, trzymajcie się.